Siemano, widzę, jestem Perek odcinku w ogóle. Zgadnijcie, gdzie w ogóle jesteśmy. Tu macie 5 sekund, uwaga, 5, 4, 3, 2. Tak, widzę bardzo dobrze, my jesteśmy na Minecraft Story, tak. Bo wróciliśmy z Maja Moda, widzę, jesteśmy na naszym starym i najlepszym świecie, widzę, w Minecrafcie. Dzisiaj, bo ty cię trochę budowałem trochę. A sam początek tego odcinka nie zapomnijcie dać łapeczki w górę i subiki, ani wejść na kanały chłopaków, którzy są w opisie, Paper Game i AWPRek. Bardzo fajne kanały, wbijamy im 100 subików. Więc nie zapomnijcie co, ale lagi widzę. Tylko to mały problem, bo tak się przejeżdżamy i tutaj w wiosce coś powstało i to takie coś jakby nubeczek było, ale nie wiem, czy to on, nie jak on tam coś dostał, ale tak to wygląda, jakby on, jak to by jego sprawa, jakiś dirtowy kloc, taki prostokąt, tam włożyłem Ryszarda, ale zniknął. Dobra, tutaj właśnie w tej wiosce tylko się prześpimy. No, villagerzy też nas żyją, no te miasto, te wiosce dawałem się rozbudować same, nie no widzowie. Są wspomnienia, nasza willa. Gdzie nasze swoje miejsca też tworzymy willę Nubkowi. Ale nie mówcie mu tutaj jego niespodzianka, bo nie wchodziłem tam na ten świat, ale nie ukryłem, 2 miesiące. I to coś powstało. Kurczę, i nie wiem, co to jest. W ogóle ma to jakieś powstaje, okej. Naprawdę nie wiem, co to widzowie jest i mam z tym obawy związane, bo się tego trochę boję, bo nie jestem pewien, co to może widzowie być. Ja nie, poczekajcie chwilę. Dobra widzę, bo ja nie wiem, mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Można stąd chyba nawet wejść, dobra, nic z tego, bo to może się po prostu, nie wiem. No normalny portal to jest. A z czego boję? Dobra, wrzućmy tam mój miecz. Czy on zginie, czy tam coś wybuchnie, uwaga. Czy on nie kurczę, to jakieś wybuchnie, odsuńmy się na chwilę. No to nic nie wybucha. No, nubek, jakby coś, ani na nie, czy to był nubek. Nie ma go, faktycznie. I tego trochę się boję. Bo to nie to... Nubek w ogóle umie, wiesz, co to w ogóle jest portal? Wygląda trochę jak, zaznaczę, że portal do Nethera, ale taki cały jest dirta. Naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi, ale nie wejdziemy tam dzisiaj, widzę, tylko poczekajcie chwilę, tylko popatrzę, bo już na nie tutaj wróciłem na ten świat teraz. Myślałem, że jest taka pułapka i nie przyniesie do jakichś celi lub coś. Dobra, krową. Mam tam wejść. Wejdź. Dobra, wejdę tam. Widzę, to nie ja powiedziałem. Pionak, żółwik. Tam są te samoloty moje bojowe, dobra. Ta nówka wysłaliśmy w poprzednim odcinku. To było 2 miesiące temu, widzę. Dobra, wchodzimy. Raz kosi śmierć. Wchodzimy. Żegnajcie, widzę, może się zobaczymy jeszcze dzisiaj. No, widzę, o, gdzie ja jestem, widzę. Dobra, nie. Gdzie ja jestem? To nie jest Minecraft historia, to nie. Takie czytania nie pachną moimi brzozami. To nie są brzozy moje. Co? Wieża tytanów? Taka jakby lepsza trochę nawet. Żeby na szczęście też jest w sumie. A tam coś zielonego sprawdźmy. Co to?
Widzowie, wróciliśmy na Minecraft przygodę. Spójrzcie, pamiętacie tę budowlę? My wrócimy na Minecraft przygodę. Widzowie. Ło. Tego numer, jak to numer zrobił, to nawet fajnie. Ale ja teraz wróciłem w ogóle, portalu nie mam. Żadnych zamków nie mam. Dobra, klata jakaś, okej, wezmę sobie ją. A sprawdź, co to jest. Laboratorium moje prędkości. Dobra, tutaj projekt suszonej tego rzeki. I to są dziury, dobra, okej. Tutaj ja to pamiętam, to budowałem specjalnie. Co jest, naprawdę, to jest coś tutaj wszystko jeszcze jest. Nie wiem, czy ten świat już nie istnieje, on już zanihilowany. A sprawdź, czy tam się mieszka tutaj ktoś. Ja muszę się, ale widzę, przespać. No jak to nubek był, to no nowa przygoda od nowa w ogóle, bo nie ma żadnych itemków, tylko na mój skin w ogóle mam tylko, dobra. Skaczemy dalej. To jest ten parkour tam na Minecraft tam jest taka platforma, nie? I to ma reprezentować to. Ale to w ogóle inaczej wygląda, teraz patrzę. Ja to budowałem specjalnie dla tego, dla włamywacza, żeby tutaj dla tych zadań dla niego. I na tego był odcinek, ała. Półtora serduszka widzę, może jak zginę to wrócę, ale nie wiem. Mój stary dom, baza włamywacza, co jest? Co? Ten smok widzę, ten smok, tego smoka budowałem kilka godzin, ale on... Nie chciałem się <laughs> tylko na naszym świecie, dobra. To wszystko, mój pierwszy dom w Minecrafcie tak naprawdę jest. Zobaczmy, czy w ogóle ta baza działa, poczekajcie. Działa. Co jest, ale tam bierze, bieremy. Moja tajna baza działa. Coś jest? Autodestrukcja, nie, tego trzeba się pozbyć. Bo to było autodestrukcja na koniec serii, ale teraz jak już jesteśmy, to trzeba to zostać, ale moja tajna baza żyje nawet, co jest fajnie. To muszę zrobić takie coś chyba.
Zestawy Lego mają to do siebie, że możemy z nich stworzyć każde uniwersum, a niektóre możemy kupić gotowe.
Po co w ogóle robię mechanizmy tutaj, takie tutaj wystarczy zrobić, nie wiem.
Tylko taka ciekawostka, kto ich nie kocha?
Nie wiem, są to jakieś moje itemki, jakieś cokolwiek.
Ja jestem Niedoradek i dziś pokażę Wam kilka fantastycznych zestawów dla miłośników Lego.
Tu wszystkie itemki, tu. Dirt. Widzowie, jest dirt, to wiecie co to znaczy? Wiecie co widzę, to znaczy, że to był nubek. Tego dirta tam nie było, ale sobie bójcie tu też nubka. On nie ma kanału, może założymy mu na kanał, widzę kanał nooba. Czuj. Nie, ale chodźmy jeszcze, bo na razie tylko byśmy w naszym domu. Dobra, to jeszcze tutaj połóżmy. To był sklep włamywacz, to tam był mój sklep. Baby, pierwsza budowla, Skyblock, moja kopalnia.
Nic tam, jakieś ciekawe i tam jakieś diamenty. Dobra, jakieś do samoobrony, dobra. Piętro pierwsze, dobra, widzowie. Mini wiosło, moja nieskończona tajna baza, to jeziorko. To jeziorko ma, też był fajny. No ten sklep włamywacza, widzowie. Ocena sklepu to na oceniałem przez użytkowników. 10 na 10, dobra, widzę. Co się stało? To była moja skrytka, dobra, dwie daksy tutaj miał nawet. Okej, bierzemy te dwa daksy. Baksy, dobra, idziemy. Tam jest mój sklep, co budowałem, a co on taki ucięty cały? Co mu się stało? Dobra, widzowie, Among Us. Dobra, ten smok. Ten smok to jest fajny, ten smok mi się naprawdę podoba. Z tego, że był z poradnika. Tutaj działa się impreza DJ-owska. Dobra, puszczamy jakąś muzykę, jakąś fajną, jakąś fajną. O, ta jest fajna. Puszczamy ją. Poczekaj, czy nie ma chyba muzyki, ale to później. Mój pierwszy sklep. To był mój pierwszy sklep. Zapraszam od poniedziałku do niedzieli. Kiosk pod deską. To mój pierwszy sklep to był. To był mój taki konkretnie pierwszy sklep. Płatność. Czy tutaj coś w ogóle coś kupił ktoś? To był taki... Fajnie. Co jest? Nikt nie kupił nic nigdy w tym sklepie nad ja. Dobra, widzowie, idźmy. To był nasz wspólny magazyn. I on, widzowie, była ciekawa, ona się włamał na Minecraft historię też, tylko go nie zobaczyliście. Bo to było poza nagrywkami. Hackster, no właśnie, zapomniałem. Hackster. Gdzie on w ogóle jest? Skrzynka Perg. Była moja skrzynka. Dobra, widzowie. Among, to była pierwsza pułapka na niego. Pierwszy prąg. Potem jest taka dziura do jakiejś kopalni, widzowie. Nie weźmy do Dreama nawet, nie? Nie wejdę nawet do niego. Tutaj śledziliśmy nawet naszego tutaj Hackstera. I zobacz, to jest ten Dream. To jest ten Dream. To się tutaj nim kierowałem. Tutaj nim można było kierować. Co jest? Ale wspomnienia w ogóle. Nie fajnie widzę, aż domek tam jest Hackstera i jeszcze mój sklep widzę w ogóle tutaj jest. A muszę tam przejść. Nie, ja tutaj dużo napraw w ogóle zrobić, to jest nie wiem, Endstone jakiś, dobra. Czy ja musiałem pokonać smoka?
Mam endstone. A chyba Elytra nie jest razem, ale okej. Co to w ogóle za blok? Nie wiem, nie pamiętam. I tu patrz, tu była skrytka jego. O, tu była jego skrytka. To są tylko dwa liście. No, to była jego stara. I widzę, on tego domu nie był, tylko ja mu go zbudowałem. Chciałem być miły. A tutaj w ogóle wystarczy. Dobra. O! Mhm. Bardzo ciekawie. Zróbmy sobie w ogóle miecz. Bo to się może nam sobie przydać. Jakieś samoobrony, jak to nubek, bo to, że go tutaj jechać. Za to. Pamiętam, że to był chyba góry armor ten jednak nie. Bo mój i jego łóżko chyba nawet przez jakiś czas mieszkaliśmy razem. Dobra, już przejdźmy do nowego sklepu. No widzę, ale no, jak nubek w ogóle to nie wiem, czy to był nubek. To są chyba item, no. Sharpness tutaj. O! Pain. O, Cthulhu, jaki w ogóle to, ale to poczekajcie. Kane. Fajnie. Dobra, mam tutaj zbroje, zbroje, zbroje. Tutaj było, patrz, tutaj kilofy żelazne, kilof drewniane, złote, diament. Może od góry to pakowałem. No nic nie ma, naprawdę. Kilofów. Dobra, szukamy jeszcze dalej. Są tutaj rzeczy. Tutaj są rzeczy, dużo rzeczy. Naprawdę dużo rzeczy miałem w tym sklepie. Ten nic nie było opisane, dobra. Dobra, tutaj mam coś, tutaj to było kilo żelazny, 10 sztabek żelaza. Żadnego kilo chyba nie miałem za bardzo tutaj. Gdzie ty idziesz? Nie, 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 on się zaraz udusi. Widzę, musimy go jeszcze uratować. Misja. Pyk. Gdzie, jak tam wszedłeś? Dobra, mamy jeszcze Axolotl, dajmy mu wolność, widzę. Dajmy mu żyć. Dobra. Wypuśćmy go do naszego jeziorka. Tylko nie płyń tam daleko, bo tam jest tama. Ja mam tam tamę. Axolotlu, nie. Nie płyń tam, tam tama. No, ja pokażę tą tamę, bo ta tama to było chyba pod koniec serii budowana. Ale może do tego wróciłem, bo to, no nie no, serio, ten świat to był fajny. To w ogóle pierwszy świat, więc taka ciekawa tam w Minecrafcie mój. O tutaj. No tak, to. Ta tama. Patrzcie tam, jak to zobaczę.
Nic się stanie, bo to jest wypełnione środkiem, aha. Po prostu całe wypełniłem od środka? Nie, to tylko na dwa, okej. No to taki mocarny już mur. Bo a to już w ogóle cała rzeka jest wysuszona od środka. Spójrzcie, tutaj trawa już nadrośnie. Tu kiedyś w ogóle była woda ciągle. Tutaj była wszędzie woda. Chciałem wysuszyć całą rzekę, ale właśnie trochę dużo to jest. Duży projekt, tak. Ten smok, ten drill, dobra, widzę. Że Baby Yoda mamy, ale Baby Yoda taki, bo Baby Yoda to Baby Yoda jednak. Baby Yoda musi być. W ogóle coś ja miałem w Netherze? Jakieś bazy? Jakieś coś? Trzeba to sprawdzić, widzę. Sprawdźmy to na szybko. Sprawdźmy to, widzę, na szybko. Tutaj szybko wchodzimy. Usiu. To jest kowadło. To było właśnie to moje jaskini. Woda w Netherze. Widzę. Dobra, widzę, ja się już z wami żegnam. Ojej. Misja. Dobra, widzę, udało się. Ja się już z wami żegnam. I zapomnijcie o łapce w górze i subiku. Za takie odcinki widziałem, za takie rzeczy, które się dzieją na tym kanale. No ja się pa. Cześć.